Elo siemandero, widzimy się tam gdzie zwykle, tak zawsze trochę inaczej, bo z bomby po prostu mówię o kodziku. Na razie rozdawnictwo przyjdzie później, czyli szansa na skinka, a tu 10% więcej przy doładowaniu z kodem GRL, proszę Państwa, fajna sprawa, ze stówki ładuję, macie 110 jak chcecie, jeśli nie chcecie to spoczko, my i tak sobie battle będziemy kręcić, bo batelki są dla to, żeby naturala wyzywać od gry. Dobra, mieliśmy przestać, nie mówić tak brzydko, bo się natural obrazi.
Boże.
No nic, no to ogólnie o to chodzi widzowie, ja wam powiem, nie ma DMG, nie ma Dygasa, Dygas w Mediolanie.
Dobra, kręć hama, stary.
Znaczy dzisiaj wraca, ale się nie wyrobił nagrywki, a DMG nie wiem co tam się stało z tym, dlatego chłopaczki pamiętajcie, że robimy bitwy na trzech, to jest najważniejsze, tak?
Dobrze, dobrze.
Kręcim skrzynią, ale żeś puknął w mikrofon tej.
No, sorka, przestawiałem go.
No to co sorka? O, i znowu się ładnie zsunęło.
Dupnąłem mikrofon, żeby to wygrać teraz, pozdro.
Ta, jak na The Bars Liars, ten natury, co ja mówię, Pevora ten. Sorry, drzemkę miałem ten zawieszony.
No, Michałowi kory wyjebało, nie to.
Ta, myśmy nagrywać, no ciastko, o, jeszcze muszę zjeść, bo obiad idzie. Mówię, dobra, tyle się położę z telefonem i tak wyszło. Bars of Liar nagraliśmy, co najśmieszniejsze, jak komentarze sprawdzałem, podczas gdy zanim kręciliśmy, czy nakręciliśmy jeden odcinek, o kurwa. To akurat jakiś widz pisał, o jak nie będziecie mieli czwórki, akurat się nie mamy, to nagrajcie sobie w tego, nie?
O, już jest ciężko.
Jak nie będziecie mieli ludzi do CS-a, będziecie w czterech, nagrajcie sobie to. I potem drugi widz też to, a w tym czasie my już to kręciliśmy, mówię, to tak się fajnie zbiegło. I także jutro nowa gierka, nie będzie to jakaś cykliczna, ale taka jak dodateczek typu Monopol. Ty, ale sraka jest, ty.
Daj butterfly, żeby go jeszcze dymnąć.
Nie no, tutaj kakarakę zakręcił
Proszę, proszę.
Gówno tu jest.
Michałek.
O, moje, pan, rucham cię.
O, Michał, nie. No, Michał.
Nie!
Nie, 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 nie.
Nie. Ajajaj.
Ale na farcie szmato. No co no? Ale srakę sypie z tych skrzyń. Srakę straszną.
No trochę kaku tu wyleciało, ale spokojnie, ja tu naprawię teraz lepszą bitwą, wiesz?
To ile kosztuje?
Kaku czy kakaraka?
Robię za 6600 zakręcę hama.
Ale sraka, ty. O. Dwie sraki i w końcu i na zero prawie, nie?
Zapraszam.
Lekki plusik.
Dobra, co to za kakaraka? O, pumpkin case.
Co wziąłeś?
Pumpkin case.
A to nowa ta?
Tak.
Ile kosztuje? O kurwa, 2,5 na Jesterze. I underdoga, Patryczku, zrobiłeś?
To jest
Trzeba.
To naklejeczka dla ciebie będzie, no.
solidna skrzynka.
Ja niby spałem, a to wy jesteście zamuleni. No to powiedz jakiś dowcip.
To ja, stary, nie mam żadnych dowcipów. Solidna skrzynka wypadła.
No sam jesteś cały śmieszny. O, i dla Rysia.
Też jestem stary.
Mówiłem naklejeczka dla ciebie.
Chory, katar, mam kurwa
Ej,
Kurwa, no to
kaszel.
dodali czy to było wcześniej, że nad taki jest kolor rzadkości? Widzisz?
Było tak, było tak, było.
dali chyba było.
Nie, było tak.
Dodali, nie było tego. Ja teraz to zauważyłem, albo ślepy jestem.
Jak nie było?
No i nie było.
Moim zdaniem było, no ale nie wiem.
Nie jestem pewny, nie jestem pewny, ręki się nie dam uciąć, nie?
Że tam na... Co to kurwa za gówno?
O kurde, patrzcie na to, co to jest? O nie, dobra, to baby carrot.
A to są zawieszki teraz, dobra.
Baby carrot.
Oby to było drogie, oby to było drogie. Kurwa, ni chuja, naturala.
Nie, no to tam coś lepszego
Moje DDS. O, no.
Ale kurwa,
poleci, stary.
W porządeczku, w porządeczku.
splacici, nie? Ta właśnie, webcase. Ja szukałem w głowie skrzynek ostatnio, jak się do webcase'y.
Tak, webcase'y zaraz wlatują, wiesz.
Tak, 5 takich, 5 takich.
Sraka. Sraka. No i nadal mimo wszystko jesteśmy w dupie. No w dupie. Ile mamy balans, żebym to kurwa nie przeszalał ogólnie. Za bardzo. Dobra. Dostałem może na Battle Hotda, nie? Ja pierdolę ty. Ała.
Dobra, dobra, robię za 500. Takie coś tutaj pokminiłem.
Nic to.
Nie wiem.
No się boję.
Zobaczymy.
Łebkę jest jak chuj jest. No ty jesteś łeb.
Zobaczymy, co z tego będzie. Web. Kurde, na
No,
No debil,
czterech zrobiłem.
natural to jest Webster.
debil, debil.
Nie zrobił na czterech, wiadomo.
<laughs> No.
No debil, no debil, debil. Ja wiedziałem, że jakiś debil.
Ale to jest Webster zwykły.
Ale to jest debil. Przypomnij na początku i tak debil ci zrobi na czterech.
Dodać. <laughs> Dodać bota, czy od nowa?
Ale dodaj tego z kropki, że dodajesz bota i w prawym dolnym rogu jest to kliknięcie jakby takie.
Dodaj.
Takie wiesz.
No.
Czy tam dodać Kasprika?
Nie, kliknąłem te kostki.
Bo jak z tego jak klikam z tych, to właśnie...
O, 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 o.
O, widzisz, jest ruchany.
O.
Jak dodaję z tego, zauważyłem, jakbym częściej wygrałeś, jak sam wybiorę bota, kurwa. O, o, o,
O, jak
O, i wiadomo.
o, o.
pięknie, jak pięknie.
I dla pana Michałka.
To będzie dobra bitwa, to będzie dobra bitwa, stary.
O.
Jeszcze mi podziękujecie, że Kasprzyka dodałem.
No oby, kurwa, bo to chuj wie, co się wydarzy.
A, że na czterech zrobiłem, no tak. Tak miało być. O!
O.
O!
O, pa, to dobrze, dobrze teraz akurat.
W porządku, Kasprzyk za bramą, kurwa.
Ja to zgarniam na spokojnie.
W środzie wystawiony za bramę.
Na spokojniusio. Ach.
Moje droższe czy twoje?
No ty byś musiał bajonecika teraz hapnąć, wiesz?
Twoje. Nie no, chapniesz to ty kutaska i bajonecika w gratisie.
Nie, ja nic, ja nic.
O, wiadomo, chapnięte będzie u naturala,
Tu skoreczki.
Dobra, no i ciastko zaraz też robi przecież.
dawno nie było już.
Nie, bajoneta to Kasprik, tylko ten. Kaspian pierdolnie, patrz, już prawie chciał.
Kurde, że żaden bajonet nie chce wypaść.
Ach.
Dajcie, dajcie tutaj sorterka jakiegoś.
Kurwa mać, już było blisko.
Dla Michała na koniec, dla Michała na koniec.
O, ta podbitka, ale sraka w sumie, nie?
Ajajaj, wojna już.
Tak z 20 powinno być, żeby było fajnie.
No,
O jest, no takie, o, taka na równi.
jest taka no.
Dobra, skoro te skrzynki mnie lubią, one mnie lubią, to zróbmy. Tak, ale zróbmy na piesku, bo teraz będą mi... Nie, na zwykłym, bo teraz będą mi oddawać. O, tak właśnie. To jest ta manipulacja. I patrz, to tak się robi na trzech jest, widzisz? Ucz się. Ucz się tego.
Dobra. Ale ja specjalnie zrobiłem na czterech stron, żeby dobra bitwa była.
Widzowie, tyle kaw. Dwójka ciastko.
Dobra, już chodzę.
Tak, teraz sobie wytłumaczenie znalazł, nie? To jest nasz klocuszek, kurwa, ulubiony.
<laughs> O kurde, ale lecą te odrody, ale lecą.
No właśnie, kurwa, coś polubię to bo to właśnie lubi pierdolnąć z niej.
No dobra jest.
Tylko kurwa dałem na tego, na zwyklaku.
No i to jest problem, bo ciastko odroda przykarmia.
Ja przygarniam, stary.
No patrz na to, kurwa!
Ja pierdol, za hiena bita.
Aha.
Ale zmienili wygląd tego hot roda.
Chyba ci kurwa co ci zmienili?
Zauważyłem. No zmienili tutaj na stronce, inaczej wyglądał wcześniej.
Bo ci się odkleiło.
No serio ci mówię.
Bajonet to chuja wart jest. Względem tego hot roda. To jest jakieś drogie czy co?
No bajonet chuja wart, no.
Nie, 16 ziko kurwa. O ładny, nawet wygląda tak kurwa majestatycznie troszeczkę. To z czwórkę będzie, nie?
No, teraz no.
2,5. O nie, no kurwa szmaciarza nie dogonisz, to dwa hot rody musiał wylecieć. A to jest...
No jak już wyleci hot rod, to jest lipa, nie?
Nie no, może dwie ostatnie? No nie, bo tylko hot rod jest najlepszy, nie? Tak.
Tak.
Kurwa. No i po chuju.
No tak, tutaj na razie bez Revelation, ale coś tam rzuciło.
Bez Revelation, tak?
Nie no, to spoko, nie?
No.
Nie no, nie jest, nie ma...
Okej.
Nieźle, kurwa ty. No nie jest dobrze, no. Ale jesteśmy 43 mamy widzowie, także kurwa. Ale patrzcie, tu zakręcę i mi wysra to od razu.
Ta mocniejsza, obligujesz na wpierdol?
Ta może być. No wpierdol nie, taką bym wygrał. Ale gówno jest tej.
Nie wiem, czy wygrasz, ale...
O, jest hodrodzik. O, prawie na zero. Chyba 4-6 było czy 4-3?
Dobra.
Trójka wolna, ale usiadł.
Let's go.
To jest ta to jest mocniejsza.
Usiadł, usiadł.
Aha, bo to są te, anarchie.
Jak to zwykły ściek będzie teraz.
Nawet ściek to żebym jak rozgarnął. Anarchia, butterfly, do naturala rączek się klei, coś mi się wydaje.
Nie, dla mnie nic. Ty lubisz robić te butterfly'a, Michał.
A ty lubisz hola?
O kurde,
Ty lubisz hola?
O, bardzo ładnie pod naturalka tutaj ten rzuciło.
hol, o kurde. Jebać, jebać.
Nie, i w takiej konfiguracji kojarzę, że ja dostanę butterfly'a, kurwa, znając moje szczęście.
No pewnie tak. <laughs> Albo będzie nic.
Ty, zaraz jeszcze ciastka pierdolę, ty chuj.
Nie no, Michał, to pod ciebie zrobiłem, spokojnie, pod ciebie zrobiłem.
Nie, nie, będzie moje.
Twoje, twoje.
Dobra, w porządku jest. A miałem być gotowy na wpierdol, a co jest z tobą tej?
Kurde, że ten hol.
No nie no, bo tak jak powiedziałeś, że nie chcesz pierdol, to jednak się odpuściłem, wiesz?
Ta. Dobra, ja zakręcę coś o coś. To mieszankę wedlowską zrobimy. Taką troszeczkę pierotów wrzucimy. I tutaj wrzucimy pyk. Dobra, to jest tak. I teraz pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Ile jest balanse? Dobra. Pyk, pyk, pyk. Zrobimy za 8600.
Dawaj.
Dobra, zwierzymy w siebie, daj na zwyklaku. Powiadomienia z Discorda. Wyskakują, wyskakują. To chyba niszczy dodał film skinkowy.
Let's go.
Dodał, dodał.
2 i 3 chłopaki.
O.
Co?
Dwójka.
Dobry miks, dobry miks.
To jest dobre, też mogłem tak na koniec jakąś flagowca pierdolnąć mocniejszego takiego. O. No to jest zwyklak? Zwyklak. No to nic. Trzeba się modlić, kurwa. Ale kurwa, z każdej skrzynek mam szczęście.
No ja lubię też te skrzynki, one są zajebiste. Nie są jakieś super drogie, a są zajebiste.
Sorry widzowie, ale nie wiem, coś tak bekam jak świnia.
O, za dwa kanty, za dwa kanty.
Co?
Hapnął się, hapnął się.
Faktory Masterpiece'ik?
Hapnął się, hapnął się, no. No ale wiesz, teraz bajonet.
No na razie to ja się nie chapię.
Bo ciastko już też ma trzy kanty, ja pierdolę to.
No tu każda skrzyneczka może zamieszczać.
No ja pierdolę, ciastko, ciastko.
Dwa koła? 1500.
Hapnąłem się trochę.
Gdzie ty się tu ładujesz?
Jak to kurwa gdzie? Ja zrobiłem pod Michała, to Michał robi pode mnie.
No ale to nie jest pod ciebie, stary.
O kurwa.
A może jest, a może jest.
Nie no już chuj, Poseidon.
Proszę, bajoneta. M9, proszę.
Kurwa. Nie no, jeszcze na szarym końcu. Już chyba kajne szanse, kurwa.
Proszę. Kurde, coś jest, ale to za mało. No rzuć tą M9, kurwa, albo Butterfly'a, no.
Taka ładna bitwa miała być, a taki chuj do dupy wyszedł.
Ja pierdzielę, no nie wierzę.
Tragedia, ty.
Nie wierzę.
To dzisiaj nie jest dzień na kręcenie chyba. Tak kurwa średnio mi się chciało kręcić. To jeszcze kręcić, nie kręcić, by się powinno wjechać, jest wtorek. Mówię, znaczy na wtorek mam rzęd. No i kurwa, mówię, chuj, nakręcimy. Jestem na zero, widzowie, ogólnie, więc możesz open situation coś zrobić. Coś może być dużego nawet.
Za ile? Tak plus minus.
12, do 12, do 12 myślę.
A, to zrobię.
Tylko nie, że jedną zrobisz, nie?
A.
I zacząłem palić tutaj gówno i widzowie, a kurwa od razu bez siły jestem, głowa mnie boli, nos mi się zapycha, kurwa, sucho w gębie mam. Kurwa, senny jakiś chodzę, gorąco mi.
Ja to samo.
Nie palisz tego gówna, ja to wypalę i to wyrzucam, kurwa, serio.
Ale co? Co ty palisz?
67%, o kurwa, jeszcze jest ponad połowa. 15 buchów jakiś, 15 koła buchów.
No dobra.
Jakiś ten. No jakiś kurwa, nie wiem, aromat mi kuzyn mi dał. Co to jest?
No.
Zwykły czy piesek zwykły? Albo ciastko się czai, że tanki dostanie go stawiam dwa pod rząd.
O, coś tu tak właśnie czuję Titanica, wiesz?
Boję? Nie myślę, że to jest... Ja nie wiem, jak to LGBT esport wygląda. Nigdy to logo z miniatury.
Dobra, rzuć jakiegoś Titanica na koniec, potem jakąś lubiaka i będzie dobrze. Dawaj lubiego.
Tak kurwa coś nie wierzę w tego Rubiego.
Kurwa, no ta skrzynka ma ładne skiny w sobie, tylko musi coś pierdolnąć, no.
No wcisnąłeś, wcisnąłeś, stary.
Ja pierdolę se wcisnął.
O, właśnie, ma, mówiłem, że ma.
Ja pierdolę, no.
Wcisnę ci kutasa w mordę.
Czemu dla niego ten Rubi? No co? O, ale kurwa na podbitkę.
O, natural podbiteczka, dziękuję.
Ja pierdzielę, nie wierzę, nie?
Ja pierdolę, co za szlauf jebany.
Co za do...
<laughs> Szlaufisko, tak?
Dobra, gdzie jest ten pumpkin? Kogo kurwa wypompujemy za pumpkina?
Szlapisko, szlapisko, a co ty myślałeś?
Za 15?
No rób, Michał, rób, Michał, ty.
Dobra, to na trzech zrobiłem, dobra, jebać, odstajemy z tej bitwy. Kurwa. No ja robię, już nie wygrałem, ja robię, bo chcę tego pumpkina stestować dosłownie. Bo tu 6 takich danych po prostu i zobaczymy, co z tego śmiga na Halloween czy coś tam. Uah, czy nas wystraszy, czy nie. Nie, no bo zobaczymy, to ciekawy drop w ogóle z tego jest. Jak Ruby jest ten.
To Ruby, jest jakiś karambicik, jest właśnie Fejdzik, AWP. Nie no, fajne skiny tutaj są.
No to zobaczymy, no. Ocenimy zaraz, czy fajne.
O, ciastko już się chapie.
O, Rysiu, no właśnie, Fejdzik. Kurwa, ja też za trójkę te gówna?
Pięknie.
Ruby.
<laughs>
Koreczki analne pierdolone?
Takie lepsze, fire, takie fire, stary.
No, ale ładne są w sumie, no.
Ja
Dobra.
<laughs> Ale
pierdolę tej.
<laughs>
Michał sam się zdymał, sam się zdymał.
Jeszcze zdymaj ciastko do końca, proszę.
O kurwa
O nie, on
O!
tej.
siebie do końca, siebie do końca, stary.
Siebie i ciebie, stary, siebie i ciebie, no.
O.
O!
Kurwa mać, ale sypie.
Siebie i ciebie.
I do naturala jakiś, a nie i tak chuja to zmieni.
Siebie i ciebie.
Natural Ruby.
Dobra,
Ja pierdolę ty.
musiałem to wygrać, nie?
A się kurwa nachapał.
Kurwa, się chapnął.
No ale taka o, taka o.
M4 Fade, ładna to, ładna.
Dobra, ja to pierdolę, widzowie. Ja to pierdolę, starczy dzisiaj. Nie wiem, jakoś tak bez vibe'u jest. Nie wiem, nie ma Grzesia, o, ja nie wiem, nie wiem. Kod GRL, jakby się chcieli zakręcić. Oczywiście nie namawiam, ale jakby ktoś chciał, to przy okazji 10% zgarnia z tym kodem. Ten kod też przybija mi wysoką piątkę i wam daje moje szczere intencje i żebyście wygrywali jak najwięcej i wychodzili tutaj zarobieni. No, no i tyle. No, to co? Żegnamy się jak w familiadzie?
Trzymaj się, pozdrawiamy.
Elo!